Załadowani. Przyjechaliśmy, jest godzina... Która jest godzina?
Szczęśliwi czas, szczęśliwi czasy nie liczą.
Trzynasta. Trzynasta. Zapraszamy na kolejnego vloga. Dzień dobry. Więc zaczęliśmy już montaż. Już jest po trzynastej. I mamy wstawioną jedną futrynkę. Drzwi dosyć nietypowe, ponieważ są blendy aż do samego sufitu. Ale to, to zaraz pokażę. Troszkę pracy nas czeka. Będziemy aż do jutra. Planujemy jutro zakończyć ten montaż i szczęśliwie oczywiście jak zawsze wrócić do domu. Jedną z rzeczy, którą robię ostatnio też z moją asystentką, to robimy coś takiego jak opisywanie procesów w firmie. To znaczy rzeczy, które są wykonywane, są opisywane. Tak, aby w następnym, w następnym etapie rozwoju działalności ktoś będzie na moim miejscu lub na miejscu kogoś innego, to żeby wiedział, co po prostu robi. Otwiera kartkę i tam jest opisany cały proces dokładnie. I jest na tyle on prosto opisany, żeby każdy wiedział, o co chodzi. I, I właśnie teraz chcę nagrać krótki filmik do takiego procesu, a mianowicie mamy taką jedną rzecz, którą musimy robić w tych drzwiach zawsze, a że stosunkowo rzadko są robione, to czasem się o tym zapomina, więc warto to opisać w procesach. Nawet te proste rzeczy i pozornie e, bardzo znane. Więc Mariusz, chodź tutaj.
Gotowe. W trakcie pracy już jest chyba czternasta? czternasta czterdzieści pięć. Mm, jak ten czas leci. Ale idzie nam bardzo dobrze i do przodu. E, pewna pani chciała zobaczyć więcej Mariusza w naszych filmach, więc, więc to robię. Dam jeszcze zbliżenie, o!
Z dedykacją jeszcze dla tej pani, specjalnie dla tej pani.
Tak, e, nie będzie żadnego dyplomu za kierowanie, ponieważ powinien się cieszyć, że może się czasami wyspać. I czasem nie musi kierować, no niestety tak to bywa.
Ale kierowanie też ma swoją przyjemność.
Tak, kierowanie ma swoją przyjemność, zwłaszcza Mercedesem.
<laughs> Sprinterem.
Tak, ale my musimy już do pracy.
Będzie pani w szoku.
Pozdrawiamy Barbarę. I takie czary dzisiaj robimy. Takie przedłużenie opasek aż do sufitu. I czarna klamka. Super to wygląda. Jeszcze trochę roboty. Musimy też uważać, bo jest tutaj podłoga z żywicy. I jakieś zadrapanie większe może spowodować, że będzie po prostu skaza już na amen. I się nic z tym nie zrobi, więc trzeba uważać boso w kapciach i bezpieczniej, żeby było. What?
E, może białe wykorzystamy tam, nie?
Może być.
No.
Dochodzi godzina siedemnasta, czy już jest po siedemnastej? Boże, ciągle nie wiem, ile, która jest godzina. siedemnasta siedemnaście. Kawa. Przerwa na kawę. Niektórzy nie, nie, nie czują yy, i nie chcą przerwy. Patrzcie, patrzcie to. Jak taka mrówka.
Jak nóweczka.
Jest dziewiętnasta trzydzieści, tak jakoś dochodzi. I, i my jeszcze pracujemy. Jeszcze takie skosy musimy docinać do ściany. Musi wszystko być idealnie dochodzić, żeby było perfekcyjnie. Niu, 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 niu. Nie, Mariusz?
Tak jest.
Dobrze.
Czas posprzątać i zmykamy do hotelu. Troszkę odpocząć. Coś może zjeść jeszcze. W drodze do hotelu wszystko dobrze poszło. Trzeba odpocząć jutro z powrotem do pracy.
Ładujemy operatora na stówę. Jutro ona na... Hello. Smacznego.
Nie, że gruby jesteś.
Smacznego.
<laughs> Smacznego. Dojechaliśmy do hotelu. Idziemy do recepcji. Kąpać się i spać. Nie?
Tak jest.
Mariusz jeszcze zadzwoni dzisiaj. Gdzie, Mariusz, ty dzisiaj zadzwonisz? No powiedz nam, no powiedz.
Do naszej klientki.
Klientki, no. No przyznaj się.
Do koleżanki.
Koleżanki. Koleżanki. Mhm. To znowu my.
Dobrze, to tam się udało na mieście znaleźć?
Tak, tak, tak.
Proszę.
Yeah. That room. Jesteśmy już w pokoju, zobaczcie na to. No i nie wiedziałem, że to jeszcze istnieje, naprawdę, naprawdę.
Telefon na przyciski. Duży. I działa. Odświeżony, wykąpany. Czas na odpoczynek. Dziękuję, że obejrzałeś, obejrzałeś ten odcinek. Do zobaczenia niedługo. Pozdrawiam.